Widzowie, no oczywiście z tej strony ja, Wiktor. Dzisiaj jest ze mną mój kolega, chcesz, mam mówić imię? Max, przywitaj się z widzami.
Siemano.
No właśnie, no i widzowie, dzisiaj gramy sobie na mapie z Maxem. Razem gramy. Mamy 6000 na koncie. No i tutaj, widzowie, teraz będę brał i będę 60 brał, bo kupiliśmy, znaczy no nie kupiliśmy, tylko na testy wzięliśmy. Max tutaj zaraz ten weźmie, przyjedzie 30 z kostkami, bo wcześniej sobie graliśmy i teraz wpadłem na pomysł, żeby właśnie wam nagrać tego trochę. No, więc jedziemy sobie, widzowie. Oczywiście zostawcie suba i łapkę w górę, bo na 50 subów będzie pierwszy live dwugodzinny. Będzie dwugodzinny live. O, patrzcie, jaki piękny zestaw. No. Weź tam rozładuj tam, gdzie ci mówiłem.
Dobra.
No więc tak, to jedziemy po beczkę.
Tylko co tam? A dobra, nie pytam, co się z tą drobiną odwaliło, ale dobra.
Jedziemy po beczkę. No wezmę sobie piątkę. No i widzowie, tak, to jest jakby taka seria, no ona nie będzie za często. Jutro może też będzie. A i widzowie, naprawdę ja wam dziękuję za prawie 150 łapek pod filmem z English or Spanish, bo nie wiem, widzowie, co się stało, ale naprawdę tyle jest łapek pod filmem.
Jak ty żeś to załadował? O tak.
No i tam wrzucaj po prawo. No. I widzowie, ja teraz jadę po tą beczkę. Wezmę zaraz tutaj. Skręcamy. Trzeba zobaczyć, czy super siła jest. Super siła jest, to będzie się łatwiej, dobra.
Mm.
Widzowie, więc tutaj stoi beczka. Oczywiście ją pożyczamy od gościa, bo tutaj mieszka gościu. Dwie dychy za całą beczkę gnojówy. Jedziemy na łąkę rozlewać. On i tam za godzinę bierze dychę jeszcze. Co jest?
No kiedy, Wiktor, będziemy jechać po te nasiona?
No.
Po te nasiona.
Co po nawozy.
A co na nawozy?
No i widzowie, może jeszcze dzisiaj na filmie jak się wyrobimy, bo ja chciałem tak 16-minutowy film zrobić, coś takiego. Jakby wyszło. No podpinamy, no i tutaj zaraz zajeżdżam do gościa, wam zrobię cięcie, bo tutaj gościu nie chce się na filmie pokazywać. Dobra widzowie, zrobiłem krótkie cięcie, wziąłem dwie dychy, gościowi dałem. No, więc widzowie, tutaj mamy pełno i jedziemy. No, więc widzowie tak. A właśnie chudy sobie wyłączę, żeby było bardziej realistycznie. No, jedziemy sobie z beczką.
Tylko żeby nie zahaczyć, dobra.
Wiktora, gdzie jechać po ten nawozy?
Powiem ci zaraz.
Dobra.
No i widzowie tak. Idziemy sobie na tą łąkę. Ja wam mogę skrócić trochę i zrobić cięcie. Ale nie chcę, albo dobra, zrobię cięcie, bo to jest daleko, więc no, chciałem wam tylko powiedzieć tak, że załadowaliśmy, więc no ja robię cięcie i widzimy się już przy łące. Dobra widzowie, już po cięciu.
Może to jest...
No więc tak, bierzemy sobie i w ogóle na ile ta beczka rozlewa. Na ile ta beczka w ogóle rozlewa. Bo ty, ona dużo rozlewa.
Nie wiedziałeś?
Znaczy ja jej kiedyś używałem, ale zapomniałem już. No i widzowie, jedziemy sobie.
<laughs> Jaki rzut.
No, może widzowie będziecie mieli też odcinek ze żniw w realu. Prawda? Będziemy Bizona nagrywać. Czy jakiś inny kombajn będzie u siebie?
Nie, blisko. Blisko.
No widzę, łączka nie jest jakaś duża, szybko się pozbierała. No Jezu, i najgorsze jest tak ten podjeźdź.
Czekaj, muszę nawrócić tą przyczepkę.
Jak tam ta gnojowica w ogóle?
No nie, no co?
Ty, ale ta gnojowica szybko schodzi.
Super. Teraz żeś narobił.
No to co? No dobra.
Ej, Wiktor, pamiętasz o lądowaniu?
No. No i lecimy sobie, widzowie.
Z 60. Ty, sąsiad nastawić dyszę?
13, nie będę wracał. Gdzie ty jesteś?
No tutaj masz.
Musisz odpiąć to.
Nie, wcale. The fuck.
Odepnij i teraz nastaw, dobra. Lecimy, widzowie.
No, oj, coś się nie.
No, tak jak mówiłem, widzowie, zostawcie suba, bo teraz no, ja bardzo chcę te 50 subów i bardzo bym was prosił. Oczywiście, widzowie, jak zawsze codziennie będzie shorts, 2 albo 3. No. Więc widzowie, tak to wygląda.
Ty, bo nam się skończyła gnojowica, to ja jadę do gościa i zaraz będę.
Przecież ty będziesz tu godzinę.
Nie, nie będę godzinę. Jadę do gościa, widzowie, zrobię wam cięcie i zaraz będę na łące. Dobra, widzowie, my już tutaj jedziemy sobie ładnie. Sorry, widzowie, że tak dużo cięć, ale po prostu w tym filmie, no po co pokazywać jazdę do kogoś i nalewanie gnojowicy. No więc widzowie, tutaj jesteśmy. No już po cięciu. Zaraz skończymy i jedziemy beczkę odstawić. Zapłaciliśmy te dwie dychy i zapłaciliśmy jeszcze 45 zł, bo te 5 zł za wzięcie tej beczki wyszło, bo już tam wszystko gościowi zapłaciłem, powiedziałem, że jak przyjadę, to odstawię tura trochę wyżej.
Gdzie 30 wstawić?
No i widzowie, lecimy.
Gdzie 30 wstawić? Tutaj?
No tutaj wstaw. A nie, bo tutaj 60 wstaw. Dobra, wstaw do stodoły. Albo do tamtego garażu po boku.
Dobra, tutaj nie wywalę.
No i widzowie, siuntka problem ma.
Tak, gdzie ty w ogóle jedziesz?
Go do gościa i beczkę postaw.
Czemu?
No widzowie, będziemy tak jechać.
To zaraz ci pomogę.
Nie. Dobra, widzowie, zrobię cięcie, jak wyjadę, to ten... Dobra, widzowie, my już jedziemy, podjechałem. Trochę. I zaraz będziemy kończyć film. Taki 10 minut akurat film wyjdzie z rozlewania gnojowicy. Widzowie, jak widać trochę słabo ekran, to nie moja wina, tylko kamery wina, no bo jednak tutaj kamera nie jest perfekcyjna. Muszę sobie GoPro kupić.
A gdzie mam ten nóż w ogóle? Zosiu, to widziałeś, że w ogóle leży w lewie? To nie ja, że był sobie.
No i widzowie, tak lecimy sobie. Odstawiamy za jeden gospo i kończymy ten odcinek. Tutaj gościu pojechał gdzieś, więc tutaj go nie ma. O kurde. Myślałem, że te krzaki to takie mniej wzmocnione. Dobra, tutaj tą beczkę odczepię. Nie będę jakoś kręcił, bo mi się nie chce. Wracamy na gospo i akurat chyba jak wrócę na gospo będzie 10 minut odcinka. No czego te samochody tutaj tak stoją? A, bo skręcają. Patrz, ta widzę, jak to się ładnie wyprzedza się samochód i się łopata wjeżdża.
60 szybsza niż samochód.
60 szybsza niż samochód.
A da się do domu?
Nie, nie da się.
Szkoda.
No.
Co dzisiaj, co jeszcze będziemy robić dzisiaj?
Widzowie teraz. Dużo. No i widzowie teraz tak. Zajeżdżamy. Zaraz na gospo.
Pomidorki na mrózku.
No. Jezu, zapatrzyłem się.
Czekaj, coś mam jakąś paletę? Gdzie te palety się... A, nie ma.
Znowu widzę, się zapatrzyłem. Nie wiem, co to jest.
Gdzieś ty sąsiad.
No. I idziemy. Ta 60 też mi się strasznie podoba z tym turem, bo w przyszłości jak będziemy mieć prasę do belek. Siema sąsiad.
Siema.
To zajeżdżamy sobie. Pyk, cyk, cyk.
Krosiki.
Parkuj. A no ty tutaj zaparkowałeś. Dobra, to wezmę, zaparkuję sobie.
Wiesz gdzie jeść?
Gdzie?
Jej za mną.
Nie, bo...
A, już mnie rozjechał.
Dawaj, gdzie?
Weź tutaj tak sobie tyłem stań.
Tyłem?
No wiesz. Na szybko. Cześć, jeszcze dzisiaj będziemy robić? Trzeba to zabronować, tutaj trzeba będzie zasieć, nie? Czy ziemniaki?
Nie. Ziemniaki tam. Dobra, widzowie.
Ziemniaki.
Czy opuszczę tura, żeby olej nie schodził. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawiajcie suba i łapkę w górę, bo lecimy po 50 subów. Na pewno i będzie pierwszy like. Dziękuję za 31 subów, które mamy. Nie wiem, co powiedzieć, ale dawajcie łapki w górę i suby. No, dziękuję za uwagę. No i na razie. Następnego.
Nara.